Kandydatem do Rady Powiatu jest znany radny Rady Miejskiej Adam Kubik. Zapraszam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Adam Kubik, jestem mieszkańcem wsi Rzyki. Kandyduję do Rady Powiatu. Swoje doświadczenie w Radzie e, Miejskiej w Andrychowie chcę przełożyć na pracę w Radzie Powiacie, Powiatu. Moim priorytetem będzie wszelkie pojęte bezpieczeństwo, a szczególnie chciałbym wybudować ścieżkę pieszo-jezdną z Andrychowa do Rzyk. Moi kochani wyborcy, szczególnie do wyborców młodych, do młodzieży, zwracam się gorącym apelem. Idźcie do wyborów, żeby frekwencja była nie dwadzieścia procent, a pięćdziesiąt procent. Żebyśmy wybrali ludzi patriotów, nie piarowców, nie marketingowców. Startuję z Prawa i Sprawiedliwości, pozycja numer dwa. Proszę o głos na mnie. Dziękuję.
Powodzenia życzę.
Dziękuję, panie burmistrzu.